Już po raz 20. młodzi artyści z całej Polski grali Chopina. W Koninie i Żychlinie odbył się festiwal pianistyczny Chopinowskie interpretacje młodych.
To wspaniała inicjatywa, która gromadzi na scenie młodych artystów, pianistów polskich, którzy są na takim etapie, że już mają mnóstwo osiągnięć, a nie są jeszcze wielkimi artystami, którzy grają na największych scenach, ale grają bardzo w ciekawych miejscach.
Raz w roku, właśnie w listopadzie, to jest bardzo wielkie święto muzyki chopinowskiej. My nawet mówimy między sobą, że to jest taki mały konkurs chopinowski, koniński.
Młodzi artyści zaprezentowali etiudy, mazurki, ballady oraz polonezy.
Są to bardzo młodzi, ale jednak bardzo dojrzali pianiści. Grają Chopina z dużą znajomością tematu, bo to jest istotne, żeby ta muzyka Chopina była dobrze interpretowana. Temu także służy ten nasz festiwal, ale już widać, że to są ogromne talenty, ogromne możliwości, świetne wyczucie muzyki Chopina i pomimo tego młodego wieku, podkreślam to po raz kolejny, dużo dojrzałości.
Jestem w ogóle bardzo zachwycona tym, jak bardzo podniósł się nie tylko poziom techniczny, ale również i ci młodzi ludzie już wiedzą, co grają. Oni mają wnętrze, oni mają uczucia, odzwierciedlają te swoje uczucia w muzyce.
W festiwalu, w którym nie zabrakło również konkursowej rywalizacji, wzięli udział młodzi artyści z całej Polski. Zwyciężył Bartosz Frydel.